D I F Broker Anna Dąbrowska, witam na spotkaniu na temat kontraktów C F D na przykładzie indeksów giełdowych. Klauzula. Kontrakty C F D są instrumentami obarczone wysokim ryzykiem inwestycyjnym z uwagi na dźwignię finansową. Większość klientów inwestujących w te instrumenty ponosi straty, jest aż siedemdziesiąt pięć procent klientów, także należy rozważyć to, y, ryzyko dokładnie, zanim roz-, rozpocznie się inwestycja. Jestem zalogowana na platformie w przeglądarce. Lista instrumentów to jest lista indeksów giełdowych, y, na właśnie za pośrednictwem kontraktów C F D. Kontrakt C F D jest to kontrakt na różnicę, tak? Mówiąc, y, od angielskiego C F D, y, Contract for a Difference, czyli tutaj inwestor rozlicza się różnicą pomiędzy ceną otwarcia, ceną zamknięcia i to jest jego zyskiem, stratą, tak? Czyli kontrakt C F D jest instrumentem pochodnym, y, obarczonym większym ryzykiem, o czym za chwilę. Natomiast indeks giełdowy jest średnią. Często się mówi, że indeks jest swoistym benchmarkiem, czyli na przykład indeks S and P pięćset jest średnią cen pięciuset spółek, czyli tym samym mówi nam, co robi giełda amerykańska jako całość, tak? Czyli tutaj mamy odniesienie, możemy porównać swoje wyniki z inwestycji, możemy porównać wyniki funduszu do benchmarku i zobaczyć, kto ma lepsze wyniki, czy rynek jako całość, giełda jako całość, czy, ym, specyficzna strategia inwestycyjna, tak? Czyli to jest benchmark, nie wybieramy tu poszczególnych spółek, czyli tylko inwestujemy w całość, tak? Albo na przykład w cały sektor, tak jak na przykład Nasdaq, y, sektor, ym, technologiczny, ok? Kontrakty C F D, jego charakterystyka jest to, że ma dźwignię finansową, czyli jest wbudowany kredyt. To broker pożycza znaczną część pieniędzy na zawarcie takiej transakcji i to czyni te instrumenty szalenie ryzykownymi, ale także szalenie atrakcyjnymi, ym, dlatego że można osiągnąć zyski spektakularne. Tak samo jak zresztą straty też można ponieść całkiem duże. Zobaczmy, jak to się przedstawia na przykładzie. Czyli tutaj tr-, okienko transakcyjne kontraktu C F D na indeks niemiecki DAX. Mamy jeden kontrakt. Widzimy od razu, y, tutaj w szczegółach, co to oznacza jeden kontrakt. Jeden kontrakt ma wartość nominalną trzynaście tysięcy euro. Na moim koncie jest dostępna gotówka demo dziewięć tysięcy dolarów. Aby otworzyć taką transakcję, broker, y, chce i blokuje na koncie tylko dziesięć procent z tej wartości nominalnej. I to jest widoczne tutaj. Depozyt zabezpieczający musi być powiedzmy tysiąc trzysta dolarów na otwarcie pozycji, a później na utrzymanie pozycji już po otwarciu blokowana jest tylko połowa z tej kwoty, sześćset pięćdziesiąt dolarów. Okay? Czyli widoczny jest to kredyt. Jest tutaj broker pożycza, natomiast my czerpiemy zyski i straty od całej pozycji, od całej, całej pozycji, natomiast tak naprawdę de facto gotówkę mamy małą zablokowaną, tak? I to się wiąże także z płaceniem odsetek za pożyczenie kapitału, czyli jeśli trzymamy pozycję przez noc, to są naliczane odsetki i one są tutaj widoczne odpowiednio dla długiej i krótkiej pozycji jeden przecinek czternaście euro lub zero przecinek dziewięćdziesiąt siedem euro, to jest liczone przez noc. Na koncie live możemy także sobie zobaczyć to samo za pomocą, za pomocą tutaj informacji, czyli widzimy, że koszty finansowania to są dla pozycji długiej cztery procent rocznie lub dla pozycji krótkiej, dla pozycji sprzedaży trzy przecinek sześćdziesiąt na rok. Czyli jeśli będziemy trzymać cały rok, to nasz kapitał będzie obarczony, nasze pożyczenie będzie takie miało naliczone odsetki. Ok? To mamy podgląd na koncie live, na koncie demo teraz tego nie ma, nie, nie jest to widoczne. Ok, czyli y, mamy tutaj taką informację. Pierwsze rzuca się w oczy na okienku transakcyjnym, że nie ma prowizji od kontraktów C F D jako takich, a szczególnie na, na indeksy, nie ma prowizji, czyli jest tylko różnica między kupnem a sprzedażą. Tak? Widzimy teraz rynek niemiecki się otworzył, więc tutaj te notowania zaczęły nam szybciej się zmieniać. Natomiast jest to jedynie różnica kupna a sprzedaży. Kupujemy po cenie lekko drożej, sprzedajemy po lekko tańszej. Ok? Czyli jeden kontrakt możemy kupić na przykład taki, taki indeks. Natychmiast jest zrealizowana ta transakcja, dlatego że rynek, widzimy, że tutaj prowizja, ta, ten koszt jest minimalny, dlatego że ym, tu na ten wynik bardziej narzuca się wynik ym, zmiany notowań niż sam spread, różnica między kupnem a sprzedażą. Okay? Czyli tutaj mamy długą pozycję i y, możemy, musimy, jeśli to ma być inwestowanie odpowiedzialne, to musi być dodany stop loss i take profit, tak? Czyli zlecenia powiązane dla głównej, y, dla głównej pozycji. Ja jeszcze dodam więcej transakcji, żeby bardziej skomplikować y, tutaj ten, ten, ten widok, żeby pokazać tutaj więcej możliwości. Czyli kupię kolejną partię, tym razem dwa, dwa kontrakty, ok? Czyli w tym momencie mam już trzy, y, trzy kontrakty otwarte. Tutaj mam dwa zlecenia złożone, czyli mam y, pierwsza linia będzie nam mówić podsumowanie tego, co jest otwarte, długa trzy. Ok? Teraz jeśli chcę dać zlecenie stop loss take profit powiązany, to muszę kliknąć tutaj na plus i mogę dodać do poszczególnych y, pozycji właśnie te zlecenia powiązane. Okay? Czyli czym jest zlecenie powiązane? Zlecenie powiązane jest tym, że jeśli tu otworzyłam długą pozycję, to załóżmy, że Uznaję, że jeśli ceny by spadły poniżej tutaj ostatniego dołka, to moja pozycja nie ma racji bytu, czyli tu powinnam wyjść z pozycji. Nie ma co się łudzić, że ceny się odwrócą, dlatego że to jest bardzo kosztowne. Pamiętajmy, że kapitał mam tutaj niewielki, y, zarezerwowany na poczet tej pozycji, a teraz summa summarum, cała moja inwestycja, trzy kontrakty, to jest trzydzieści dziewięć tysięcy, tak? Czyli jest to dużo, jest dużo więcej niż mam na koncie, tak? Czyli nie ma tu co się y, bawić w większe y, ryzyko, czyli mogę dodać zlecenia y, powiązane, czyli tutaj trzynaście dwieście załóżmy, dam ten zlecenie stop loss. Jeśli cena dojdzie do tego momentu trzynaście dwieście, to moje zlecenie zostanie automatycznie zamknięte i ono jest widoczne tutaj. Takie złożone zlecenie można przesuwać z, tutaj z poziomu wykresu, można zmieniać poziom. Jeśli pozycja będzie przynosić zyski, to można przesunąć go do góry. Nie zalecam nigdy dostosowywania do, do spadku, bo to jest nieodpowiedzialne. Czyli tutaj można sobie zmienić poziom takiego zlecenia i ono tutaj sobie jest. Dodajmy też do drugiego. I mamy złożone zlecenia stop loss, czyli jeśli cena by spadła, poszła nie w kierunku mojej tutaj przewidywań, to inwestycja zostanie automatycznie zamknięta. Czyli zlecenia można przesuwać z wykresu, ale też one siedzą w zakładce zlecenia, czyli tutaj zawsze możemy modyfikować, możemy anulować. Bardzo, bardzo ważną jest kwestią tutaj analizowanie, znaczy odwiedzanie tej zakładki zlecenia. Zaraz też pokażę później dlaczego. Ok, czyli tutaj, tutaj jest y, moja inwestycja, ma złożone zlecenia stop loss, więc możemy czekać, y, jak rozwinie się dalej. Inną szalenie ważną kwestią jest tutaj procent wykorzystania depozytu zabezpieczającego. Okay? Czyli widzimy, jak jest otwarta inwestycja z dźwignią, to tutaj jest naliczany ten depozyt. Jest to takie, mówi to nam, w jakim stopniu mamy ten, ten kredyt, ten lewar wykorzystany na koncie. Im ten procent jest wyżej, to kredyt na koncie jest, jest większy i tym samym mamy większe ryzyko dla konta. Okay? Czyli jak obliczany jest taki, jak, jak obliczany jest taki, taki procent, z czego on wynika? On wynika z tego, jest to relacja. Jest to relacja, jaki Jaki jest tutaj depozyt wymagany do gotówki, której mam na koncie, tak? Tutaj mam w tym momencie trzy transakcje wymagane, więc na jej utrzymanie jest wymagane dwa tysiące dolarów, tak? Ja mam dziewięć tysięcy dolarów, czyli to będzie dwa dzielone na dziewięć, dwa tysiące dzielone na dziewięć tysięcy razy sto, to da nam ten procent. Jeśli procent będzie wynosił siedemdziesiąt pięć procent, to jest to już duże ryzyko na koncie i broker wyśle automatyczne takie upomnienie, że proszę zmniejszyć pozycję lub dopłacić gotówkę do konta. Jeśli, jeśli pozycja będzie przynosić zyski lub jeśli dopłacimy do konta, ten procent będzie automatycznie się zmniejszał. Czyli siedemdziesiąt pięć procent to jest pierwsze ostrzeżenie. dziewięćdziesiąt procent dostaniemy drugie ostrzeżenie. Jeśli by się tak stało, że procent ten będzie sto procent, jest to tak zwany margin call i wtedy wszystkie instrumenty, wszystkie nasze pozycje z dźwignią finansową zostaną automatycznie zamknięte. Jest to ochrona inwestora, ale także i ochrona brokera, bo od kilku lat są takie regulacje ESMA i ym, jeśli by się tak stało, że na skutek bardzo gwałtownej zmiany cen, tak, jakieś na przykład uwolnienie sztywnego kursu walutowego, jak to miał kiedyś w przypadku franka, że spowodowałoby to, że y, klient posiada negatywny y, stan konta, to w te, od te, teraz dzięki regulacjom ESMA broker jest zobowiązany w-, uregulować tą różnicę, tak? To nie jest już ryzyko klienta, także tutaj większe, większa odpowiedzialność spoczywa na brokerze. W każdym razie jest to dobra informacja dla inwestorów, dlatego że mogą stracić tylko tyle, ile wpłacili, tak? Czyli konto gotówkowe nie może stać się negatywne na skutek y, zmiany cen. Y, natomiast no, to jest już takie najczarniejsze scenariusze. To, co powinno y, ratować tutaj naszą sytuację i zarządzanie ryzykiem, to są zlecenia stop loss, czyli inwestując trzeba inwestować y, y, odpowiedzialnie, właśnie składając zlecenie stop loss, bo zyski, straty są tutaj liczone geometrycznie. Proszę zauważyć, to rynek dopiero dzisiaj się otworzył, nie są jeszcze tutaj duże zmiany cen, to jest tutaj zero przecinek dwa, zero przecinek trzy zmiany. Natomiast średnia dla indeksu giełdowego zmiany, średnia zmiana to jest jeden procent, tak? jeden procent to nie wydaje się dużo. Na przykład jeśli tutaj na, na naszej inwestycji, która nominalnie wynosi trzydzieści dziewięć tysięcy, jeden procent, jeśli byśmy zarobili tutaj, jeśli indeks by wzrósł o jeden procent, to nasza inwestycja by, nasz zysk by wynosił trzysta dziewięćdziesiąt, tak?
I trzysta dziewięćdziesiąt, jeśli ktoś by zainwestował trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy, no to jest jeden procent, to nie jest tak dużo, tak? Ale inwestując z dźwignią, to, to tak naprawdę my mieliśmy zabukowane tylko trzy tysiące dziewięćset, czyli licząc w sposób, ile zainwestowaliśmy prawdziwej gotówki do tego, ile zarobiliśmy, to jest dziesięć procent, tak? Czyli na ruchu jednoprocentowym można zarobić dziesięć procent, ale kredyt czy lewar ma, to jest to broń obusieczna, tak samo z powodzeniem inwestor może stracić dziesięć procent tylko w ciągu jednego dnia, co jest bardzo dużo, tak? Czyli jest to, jest to broń obusieczna, także jest tutaj bardzo duże ryzyko występuje i tak to wygląda. Dlatego te stop lossy są tak, tak ważne. Czyli kontrakty C F D, indeksy, najczęściej jest to wykorzystywane do spekulacji, do spekulacji przez day traderów na, na dzienną tutaj fluktuację cen, czasami do swingów na kilka dni lub tygodni, jakieś uchwycenie jakiegoś większego ruchów. Czyli to jest taka typowa spekulacja, trading, ale też może być wykorzystywany jako hedging. Tak jak już kiedyś mówiłam o hedgingu walutowym, tak też można wykorzystywać C F D na indeksy jako hedżowanie swojej inwestycji. Proszę sobie wyobrazić, że inwestor ma portfel długoterminowy w akcje na, na, na giełdzie amerykańskiej, obawia się korekty lub ta korekta już się zaczęła, to może zahedżować swój portfel, sprzedając. Właśnie, to jest kolejna, y, kolejna rzecz, którą ma kontrakty C F D. Można sprzedawać, otwierać krótką pozycję, czyli zarabiać na, na spadkach, tak? Czyli zróbmy to. Nie można, nie można generalnie takich rzeczy robić na akcjach. Do tego właśnie służą kontrakty C F D, czyli tutaj mamy kontrakt C F D, tutaj otworzyliśmy pozycję długą, nasz DAX zarabia, jeśli będzie wzrosty cen. Natomiast też pozycję można otworzyć sprzedaży, czyli sprzedamy coś, czego nie mamy, tak zwana krótka sprzedaż i będziemy zarabiać na spadkach. Jeśli S and P pięćset będzie spadał, nasza pozycja będzie przynosić zyski. Proszę zauważyć, S and P pięćset wartość nominalna jest dużo mniejsza niż DAX-u. Tu wartość nominalna jest trzy tysiące. Podstępny, potrzebny depozyt na otworzenie pozycji dwieście pięćdziesiąt, do utrzymania sto dwadzieścia dziewięć dolarów, tak? Czyli widzimy, że kontrakt jest bardzo mały, tu widoczny jest spread, różnica między kupnem a sprzedażą. Ok, to sprzedamy, sprzedajmy ten, ten indeks. Mamy już natychmiast zawartą transakcję, czyli widzimy tutaj nasz S and P pięćset otwarta, krótka i, i znowu możemy dodać stop loss, dodać take profit, czyli take profit, gdzie automatycznie będą zabukowane nasze zyski.
Co jeszcze? Ważną kwestią jest to, to co mówiłam, żeby patrzeć na, na kolumnę tutaj w zleceniach, tak? Bo jeśli byśmy zamknęli, jeśli zamkniemy pojedynczo każdą pozycję, to nie ma problemu, tak? Bo jeśli zamkniemy tutaj, mamy otwartą trzy, jeśli będziemy zamykać pojedynczo każdą linijkę, to automatycznie zamknie się do niej stop loss, tak? Ja zamknę tutaj, kliknij zamknij, to będzie zamknięty stop loss. Możemy tak zresztą zrobić. Zamknij, zamykam i mam szereg, szereg potwierdzeń. Widzimy, że stop loss także zniknął, tak? Ale inne tutaj układanka, jeśli zamkniemy tak z głównej jako całą linię, to ten stop loss nie będzie zamknięty i on będzie tam dalej wisiał, tak? Czyli zobaczymy, że ktoś chce, szybko chce tutaj zamknąć, a mam dwa DAX, nie otwierając tego, tylko całość zostanie zamknięta. Tak, mamy otwarte, tu już mamy wszystko zamknięte, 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 ale nasz stop loss został. I to jest niefajna sytuacja, dlatego że to jest aktywne zlecenie. On, on czeka, mimo że już nie mamy inwestycji głównej. Ok? Czyli takie rzeczy trzeba uważać i trzeba to ręcznie później zamknąć, jeśli zamknęliśmy w taki inny sposób niż pojedyncze linie, tak? Czyli po, po tutaj zamknięciu pozycji warto sobie przejść, czy tu w zleceniach nic nie siedzi. Jeśli jest, to trzeba to anulować i nie mamy wtedy już nic na, na naszym, w naszych zleceniach, tak? Czyli widzimy, że tutaj mamy zamknięte trzy pozycje, nie ma już zleceń powiązanych, mamy tylko teraz otwartą na S P pięćset. Ok? Czyli, czyli tak to, sądzę, że dużo tutaj rzeczy omówiłam, jeśli chodzi o kontrakty C F D. Ważne, proszę zobaczyć, jak nam spadł procent wykorzystania marży. Jest to, ten kontrakt jest bardzo mały w porównaniu do tego, co, co mamy gotówkę. Także, także tak to. Czyli co warto y, zapamiętać? No, trzeba pamiętać przede wszystkim, że kontrakty C F D to jest duże ryzyko, duże możliwości, ale także jest duże ryzyko, więc trzeba stosować zlecenia powiązane typu stop loss. Ym, trzeba obserwować procent wykorzystania marży na koncie. No i warto też prze-, przechodzić czasami na zlecenia, żeby nic nas nie zaskoczyło, żeby żadne zlecenie się nie aktywowało bez, bez naszej wiedzy. Fajnie, dziękuję, dziękuję serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że materiał będzie pożyteczny. Proszę o dalsze pytania, wątpliwości, jeśli takie będą. Tymczasem życzę udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia. Pozdrawiam.